Witamy kolejny piękny poranek. Cholera. Kijem od kamery posłużyłem się do ściągnięcia gaci z anteny. Prawie wyschły. Skarpetki też prawie wyschły. Koszulka. O, też prawie wyschła. To o, ostatnie chwile razem z Bogdanem.
Tak.
Bogdan na Kanadę. Ja będę szukał naszych.
Tak.
Ale ładny poranek.
No słońce się świeci, zaczyna fajnie, przyjemnie.
No, także czas się spakować. Yy. Cieszę się, bo już blisko do Chicago i cieszę się, bo to jest ostatnia szansa na złapanie stopa na tej wyprawie. dwieście mil to nie jest daleko, a że jestem w Illinois, to spotkanie Polaka będzie łatwe. I ta radość, którą, yy, która mnie spotka przy okazji, jak już kogoś znajdę, będzie tak wielka, że oczywiście nie, nie pytałem się żadnych naszych rodaków, czy są w okolicy, czy mam jakiegoś kolegę w okolicy, bo złapię sobie jakiegoś polskiego kolegę sam. Bogdan pożegnany. Pora ruszać dalej. Kierunek Kanada. W okolicy są trzy truck stopy, czyli naprawdę jest spośród kogo wybierać. On na Kanadę, ja na Chicago. To już niedaleko. Ale jeszcze wcześniej muszę nagrać zaproszenie na festiwal podróżniczy pod Warszawą, który się odbędzie za miesiąc, więc, więc jeszcze chwilkę. Dobra. Szukamy polskich twarzy. Musi się udać. O, jest i on.
T A sprawdzony, Flying J sprawdzony, naszych nie ma. Kto miał pojechać, to pojechał. Yy, więc co, pozostaje szukanie naszych na, na pompach. Tutaj akurat płaci się przy okazji tankowanie, nie jak u nas, że się tankuje i idzie zapłacić. Więc trzeba patrzeć na kierowców tutaj i ewentualnie tam, ale raczej tutaj na Flying J, bo podobno T A jest drogi i T A ma tanie paliwo dla korporacji z dużymi kartami, z dużymi flotami, z dużymi zniżkami. Czyli bujam się po Flying J-u, patrzę na polskie twarze. Jestem bardzo blisko wejścia tutaj, więc jakby ktoś chciał zatankować, coś się napić, zjeść, przekąsić, to będzie łatwo, mam nadzieję. Tymczasem kawka na poprawę morale. Ostatnia kawka na tej wyprawie gotowana przeze mnie. Już mi się skończyła kawa od górali, ale już jej nie będę potrzebował. Tak naprawdę jest ostatnie dwieście mil. Ostatni autostop tej wyprawy. W sumie mogę tą chwilę przedłużać. Nieskończoność. Miałem szczęście, że trafiłem na Bogdana, bo e, dojechałem naprawdę daleko, z przygodami, ale daleko. Więc cóż, pozostaje cisnąć dalej. Dziś spotykam się z Robertem w Chicago.
Attention, professional drivers. We currently have no work for a shower.
Roberta jeszcze nie znam, ale Robert ma do opowiedzenia ciekawą historię, którą chciałbym pogadać.
Please park your truck, come inside, and get a clean hot shower. Thank you for stopping at Flying J.
Szukam więc naszych, bo Amerykanie się boją, bo ubezpieczenie i tak dalej. Szkoda gadać. Cały czas sama gadka. Nawet mi o tym mówi Bogdan, że też się trochę martwi, ale mówi, że no nie wyglądam na jakiegoś wariata, więc, więc jedziemy. <laughs> Chyba sobie zrobię kawę w stylu bośniackim. Czyli będę gotował i odstawiał, gotował i odstawiał. Tak sobie myślę, tak szybko zleciało, już prawie trzy miesiące. I znowu umysł robi mnie w... Hmm. Oszukuje mnie. Bo było tyle sytuacji ciężkich, tyle kryzysów. Ale jak teraz o tym pomyślę, to oczywiście co? Wszystko wydaje się być Czymś do przejścia. Bo już wiem, że z tych kryzysów, zwłaszcza tego ostatniego w Laredo, zawsze przychodziło jakieś wyjście. Prędzej czy później, ale przychodziło. Teraz też czekam na naszych. Nie widzę na razie żadnych naszych i się zastanawiam. Dojadę dzisiaj czy nie dojadę? Myślę, no nie no, dojadę. Jak w Laredo trafi się Bogdan, to tu się jakiś nasz nie trafi? Nie udało mi się tego nagrać, bo akurat gadałem na Messengerze. E, gadam cały czas. Podeszła do mnie pani z obsługi stacji i powiedziała, że ludzie narzekają, że ich filmuję. Mówię, ale co ich filmuję? No bo tutaj kamerkę, masz kamerkę, mówię, aparat. No tak, no ale to tylko stoi. Ale ludzie narzekają, że ich nagrywasz. To ja to schowam, będzie ok? Jak schowasz, to będzie ok. Schowałem. I tak, i teraz słuchaj. Pomyśl sobie, że tak samo jest z policją. Ludzie mnie widzą, dzwonią na policję. Policja przyjeżdża i szeryf mówi, ludzie dzwonią i że się ciebie boją, bo ty jesteś obcy. Dokąd idziesz? Tu i tu. To wsiadaj. I wiesz, i koleś mnie wywozi za miasto. Ale pyta się, dokąd idę, żebym przypadkiem nie wracał. I wtedy to już jest y, problem innego szeryfa. I to jest taka sytuacja cały czas, nagminnie, nie? U ruskich, jak chodziłem z kijkiem, to myślę, że to jest wędka. A tutaj jak chodzę z kijkiem, to machają. Także jest różnica. Tyle dobrego, że GoPro jest teraz ukryty w skarpecie, więc, yy, więc nie widać, że to jest GoPro, nie? Ale to właśnie ta babka za mną, którą teraz widać, yy, tutaj mnie musiała doprowadzić do porządku.
Attention, professional driver. We currently have no wait for a shower.
A ja siedzę tu, gdzie siedzę, bo jest fajnie, przyjemnie, wygodnie.
Please park your truck, come inside, and get a clean hot shower.
I szukam polskich twarzy. W Los Angeles była taka sytuacja, że jakiś bezdomny wlazł mi w kadr i się specjalnie wrócił, żeby mi nabluzgać i powiedzieć, że pójdę siedzieć. Pójdę do pierdla, bo nie mogę go nagrywać. Ja mówię, ty sobie lepiej chałupę kurwa znajdź. No. Także śmiesznie. No i co? I łażę i szukam Polaków. Yy, tam się nie dało, tam mnie nie lubią. Byłem tutaj. Yy, pani powiedziała, że nie może, bo to jest własność T A. Ale w końcu jak jej powiedziałem, że potrzebuję nawet kawałek tego kartonu, z którego właśnie wypakowuję rzeczy, to odcięła mi to skrzydełko, dała mi to i powiedziała, że mam się jeszcze zapytać, czy mogę to wziąć. No wziąłem i, spier- i uciekłem oczywiście, poszedłem sobie w pizdu. No bo to jest wiadomo, to jest własność korporacji Travel America i ona, mimo tego, że to pójdzie w pizdu na śmietnik, ona nie może mi tego kawałka dać. Bo to nie jest jej, to jest własność prywatna yy, osoby prawnej, jaką jest T A.
Yy, no i ja nie mogę mieć do niej pretensji, ale mogę opisać kategorię myślenia, w jakiej się tutaj posługują ludzie. Że yy, ja respektuję własność prywatną, szanuję. To jest bardzo ważne w tym, żeby ekonomia się rozwijała, bo komuniści z reguły nacjonalizowali i dożynali yy, gospodarkę, no ale to jest z kolei kolejna skrajność, że klientka, która i tak weźmie karton, który potem wyrzuci, z wielką łaską i w obawach dała mi skrzydełko od, od boksa, żeby mógł sobie napisać Chicago kurwa. Tak mi nasi kierowcy zarekomendowali, że będzie taki międzynarodowy znak, po którym rozpoznają mnie i Amerykanie, i Polacy. Tak więc to jakoś zmieszczę, tak, zmieszczę. Zmieszczę. Wracam do swojego punktu obserwacyjnego i piszę. Wracamy do aktywnego łapania stopa. Tymczasem proszę bardzo, Taylor Swift w trzech ciężarówkach. Ostatnimi czasy, jak przeglądałem jakieś newsy na telefonie, bo w tym amerykańskim, który mam, wyświetlają mi się newsy, to było, że przytyła. No chyba nie aż tak, żeby na trzy ciężarówki ją wozić. Założenie jest takie, że trzeba co jakiś czas sprawdzać te truck stopy, bo jeżeli ktoś wraca do Chicago na przykład, to może być tak, że mu wypada kręcić pauzę gdzieś tutaj, a więc nie tylko tankowanie. No i cóż, chodzę więc za tym regularnie i, i rozglądam się za polskimi twarzami na parkingu. A za mną, na wszelki wypadek, internacjonalistyczna tabliczka. No nic, no nie ma co się ten stresować, bo dwieście mil to jest ile ciężarówką? trzy godziny, dwie i pół. Także niedużo. E, nie jest to Meksyk. Mimo że dzisiaj jest już chyba dziesiąty, to nic. Myślę, że dzisiaj do Roberta spokojnie dojadę. Jutro się przemieszczę w kierunku Rockford, do Staszka. Mieczysław dzisiaj wraca w ogóle z Polski. Także musimy się spotkać. Postaram się jakoś tak z chłopakami dogadać, bo Robert mówi, że może mnie kawałek rzucić w kierunku Rockford. No to tak Żeby wilk syty i owca cała. To poproszę Robert, żeby kawałek rzucił, ale też żeby Mieczysława, żeby kawałek wyjechał. Wtedy będzie optymalniej. A, no i co? No i łażę. Łażę i szukam tych naszych. To jest kwestia czasu. A już mi się odechciało chodzić po kierowcach, bo oni się po prostu boją. To już skuteczniejsze jest po prostu łażenie, stanie na ulicy i łapanie stopa z osobówkami. Bo i tak z reguły się jeździ z osobówkami na autostopie, a nie jak się wielu ludziom wydaje z kierowcami ciężarówek zawodowymi. No chyba, że przez Niemca. No to przez Niemca tak, przez Niemca z reguły tranzyt na zachód, do fajniejszych krajów, to wtedy rzeczywiście ciężarówki, a najlepiej dostawczaki. Bo wiadomo, chłopaki jeżdżą na książeczkę, więc yy, dobrze, jak ktoś się coś tam gada, <laughs> żeby nie zasypiać. Dobra, ci śpią. Tutaj raczej też nic się nie zmieni. Zauważyłem, że już jest chłodniej. Rano spałem już pod kocem i tak na, na granicy, poniżej granicy komfortu termicznego, ale nie chciałem się nawet ubierać. Stwierdziłem, że jakoś to wytrzymam. I rzeczywiście myślę, że w nocy temperatura mogła spaść tak do piętnastu, nawet dwunastu stopni. To miła odmiana, bo kiedy byłem tu ostatni raz, to łatwo nie było. Bo po trzydzieści pięć i więcej i bardzo wysoka wilgotność. No nic, obchód zrobiony, czyli wracamy do, do pomp. I będę szukał tam polskich twarzy, ewentualnie pośród tych, którzy jeszcze wchodzą na Flying J'a po jakieś inne dodatkowe rzeczy. W ogóle się nie stresuję, znaczy nie no, trochę się stresuję, zawsze człowiek się stresuje, bo to jest tak, że nie znamy tego, jaki będzie rozwój wydarzeń, bo przecież eh, Bogusława poznałem na innej stacji, aniżeli on stał, bo poznałem go na T A, a stał na, no chyba na pilocie. Także to też fart. No ale zakładam, że tutaj też tak będzie. Że będę miał szczęście, spotkam kogoś naszego i udam się w stronę Chicago. Podeszła pani z korzeniami na Litwie, ale Amerykanka już. Powiedziała, że wzięłaby mnie, ale jej kompania na to nie pozwoli. Więc no cóż, no życie. Powiedziała, żebym był safe i żebym nikomu nie wierzył. Mówię, dobrze, dziękuję. Zaraz będę robił kolejny obchód, bo oni mają pauzy i te pauzy trwają od pół godziny do godziny, więc, więc jak ja skończę jedną pauzę, ktoś przyjedzie, to muszę go przed końcem kolejnej pauzy dorwać. Zdarza się regularnie mawiać, że wszystko jest po coś. Ja już chyba wiem, dlaczego teraz mi tak nie idzie.
Po to, żebym więcej takich głupot nie gadał, że myślę o kolejnej wyprawie, nie wróciwszy jeszcze z jednej, a przecież rzeczy w kraju same się nie poogarniają. I teraz znów jestem w sytuacji delikatnie podbramkowej, tyle że bliżej Chicago. I znów już się tak nie cieszę jak na początku, kiedy pożegnałem się z Bogdanem i myślę sobie, a to ja za chwilę będę jechał. Nie, nie jadę. No bo to jest właśnie to. Szybko zapominamy o, tru- o traumach i trudnościach, a, a potem człowieka ciągnie znowu w różne chore sytuacje. Także przepraszam, to był błąd, zagapiłem się. <laughs> Fortuno, wróć! Zobaczymy no. To aż niepodobne, żeby jakiegoś Polaka w Ilinois nie znaleźć jadącego do Chicago. Już sobie muszę robić stopy takie delikatne, bo słońce jest wysoko, jest mm, popołudnie wczesne. Naprawdę mocno grzeje. A tam fajny kryminał leci, taki paradokumentalny. No i trzeba jechać. Jechać, jechać. To nie jest nasz na pewno. To jakiś Meksykanin. Cholera. To jest Jankes. No nic no. Siadam. Znowu trochę odczekam. Wrócę do przeczesywania. A tam jeszcze pójdę. A jeszcze pójdę na T A. Chociaż wszyscy mówią, żeby na Flying J szukać naszych, no ale jeszcze pójdę na T A. Ale dalej nie idzie. Jeden murzyn mnie zaczepił. Ale też jedzie na południe. Dorwałem Rumuna. Znajomo wyglądał. Też jedzie na południe. Także cały czas na pompie. Czekam na kogoś, kto jedzie do Chicago. Albo jakkolwiek na północ. Na dobrą sprawę przy dystansach w Ameryce wystarczyłoby, żeby podjechać na pięć dni do Chicago, a już by ktoś tam wyjechał.
And professional driver. We currently have no wait for a shower. Please park your truck, come inside, and get a clean hot shower. Thank you for stopping at Flying J.
Where you headed?
Um, to Chicago.
Chicago?
Yeah.
Here's a couple bucks.
Thank you so much. Thank you.
I'm hitchhiking too, so
And what are you doing? We are driving from Poland.
where are you from? Germany or something? Poland?
Yeah. I'm from Poland and I'm trying to hitchhike United States. And I'm slowly going back to Poland.
Oh, okay. All right.
Thank you. To jest właśnie dziwna sytuacja, bo podszedł do mnie człowiek, Amerykanin, to mi się zdarzyło, to mi się nie zdarzyło. Pani z Kanady, jak raz ją spotkałem, to dała mi dwadzieścia dolarów kanadyjskich, bo mówi mi, że świetna idea, ona kiedyś tak podróżowała. Pani sieć w Walmartu, a ten koleś ten,
Shower desk one hundred twenty.
który no wygląda na kogoś z marginesu.
Your shower is now ready. Please proceed to shower three.
Nie wiem, co on robi w życiu, naprawdę. To właśnie jest trudno powiedzieć. Ludzie tutaj nawet bezdomni mają pieniądze. Samochody, karty kredytowe. Gość mnie przyczaił i mówi, masz kilka baksów. Dwa baksy. Za dwa baksy już coś można. Za dwa, za dwa baksy już coś można. No. Bardzo miło z jego strony. Takie niespotykane, bo zdarzało mi się, że nasi rodacy mi jakieś drobne dawali, mówili masz, masz, weź, bo będziesz miał problem. I tak na przykład właśnie Irek przed Meksykiem mówi, ty chcesz do Meksyku jechać z tym? Z kartą? Weź parę ba baksów gotówki, to ci uratuje dupę. I rzeczywiście sześć baksów ratowało mi dupę na powrocie. To jest niesamowite, jak nie mając nic, kiedy dostaje się coś, nagle człowiek czuje, że coś może. <laughs> Ale jestem, się załatwiłem z tą zgubioną kartą. Ale się załatwiłem, naprawdę. W sumie to już o tym zapomniałem, bo jestem tak blisko Chicago, że zakładam, że jak dotrę tutaj do jakichś naszych, to przeżyję. Ale załatwiłem się naprawdę dobrze. Po całości.
No to mamy sukces. To jest kolejna, kolejne takie cuda, które się dzieją na, na live, na transmisji na żywo. Takich rzeczy nie sposób przewidzieć. I zawsze jak się wydarzały, to właśnie na transmisjach. I tym razem na transmisji pojawił się pan Andrzej, który był tu zupełnie przypadkiem, który ogląda filmy i gdzie jedzie? Dokąd jedzie? Jedzie do Chicago. Za dziesięć minut kończy się pauza i kręcimy ostatnie dwieście mil do celu. Jestem szczęśliwy, bo naprawdę od rana było ciężko. Ale już wychodzę na prostą. Następna panie stopa dopiero w Paryżu. Trzeba przyznać, że końcówka tej wyprawy zapina się na ostatni guzik i zapina się na żyletki, bo dzisiaj dotrę w kierunku O'Hare, jutro w kierunku Rockford, potem jeszcze chwilę spędzę w Chicago i po prelekcji trzeba będzie motykować się do Nowego Jorku, naprawdę. Jest dobrze. O, chyba do mnie dzwoni Stanisław. A nie. Cieszę się, bo mam tani bilet za sześć stówek z bagażem i głupio byłoby, żeby on przepadł. Ja kupowałem go chyba z pięć miesięcy wcześniej, żeby ten, żeby...
W dolarach?
No, sześćset złotych.
Jak?
No, z Bostonu do Paryża. Z bagażem. No, sześćset złotych.
Ile? Niemożliwe.
Były za pięćset, tylko że do Dublina.
Я ходил по всем дорогам и туда, и сюда, обернуться и не смог разглядеть следы. Но если есть в кармане пачка сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет с серебристым крылом, что, взлетая, оставляет земле лишь тень.
Лишь только во сне ты приходишь ко мне очень часто. И в ночной тишине Снова кажется мне, что я счастлив.
Он делает караулит, блядь. Артист же, артист.
Ты сказала, поверь, долгий путь нельзя пройти без потери. Это значит, теперь время расставаться.
Бекмырза, сен туған күні тойға айналып кетті ғой. Видео түсіріп жатсың ба? Түсір, түсір.
Браво!